Dziękuję. A tu trzeba też odpalić, czy nie?
Tak, właśnie zobaczymy. Czy odpali od razu, czy nie. To najpierw musimy akumulator włożyć, bo ma wyjęty.
A kto to byś tak ładną buźkę narysował?
No pewnie Matylda. No nie ja.
No właśnie.
A tu co? No ci wszystkie literki narysował.
Literki? Nie literki, zobacz, tutaj ktoś taką buźkę narysował. Widzisz ją? To mogła być Matylda, nie?
Mhm.
Nie, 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 ty już może... A, ty też rysujesz buźkę?
Mhm.
I oczka?
Mhm.
<laughs> Co to jest, Władziu? Dobra, to chyba wystarczy, wiesz?
Nóżki? Nóżka? Mm. Taka druga nóżka.
Bezpośrednio.
Co tam wstrzykujecie?
Sok z gumijarki.
Paliwo.
Paliwo.
Paliwo!
A tu, to tutaj się dawa.
Skąd ja miałam to wiedzieć, Władek?
Co?
To tutaj się dawa.
To jest też, to jest kanister też, taki amerykański stary.
Aha.
Paliwo.
I tym sposobem Buick odpali od strzała.
Mmm.
Nie będziemy go hetłać.
Nie będziemy co?
Nie będziemy go hetłać.
Aha. Chodź, Gryśku, ty i tak nie jedziesz.
Chodź, Ufu.
Co chwilę pada i nie pada, pada i nie pada.
I odpali chyba.
No.
Odpali, myślisz, Władek?
Mhm.
Zobaczymy.
Zobaczymy.
Odpali.
No, zobaczymy. Oby, nie?
Mhm.
Wow! Słyszysz to, Władziu? O, nie, pochwaliłam.
Nie odpali.
No, zaraz odpali, coś mi się wydaje.
Odpali.
Mało miał. I musimy mu jeszcze dolać. Nie ma lekko.
A tu odkręcić to?
Poczekaj, Władziu, żeby się nie wylało.
Tak, już odkręcam.
Teraz to.
Strzykawka, tak?
Czekaj.
Ty to widzę, Władek, jesteś całkiem zorientowany tutaj w temacie.
I gdzie to wlewamy, Władek?
A to kaźnika.
O panie!
No. Jakieś pytania? To do Władka, proszę.
No. Naprawdę jestem zdziwiona. Gościa sporo wie.
Dobra. No i teraz już, teraz już odpalę.
Próba numer dwa. Chodź, Władek, będziemy obserwować.
Ja coś o bardzo narysowałem.
Z tyłu? A tutaj. No też spoko. Tylko wiesz co? Już po nim może nie rysuj, wiesz, bo to łatwo lakier uszkodzić. Dobra, teraz już odpali i wyjedzie.
I wyjedzie?
Wyjadzie. Mm-hmm. Chodź ugryź, bo się zaczadzisz tam.
Nie. Nie. A to nie wychodzi.
No i odjeżdża. Zobacz.
On się wypala, jak on odjeżdża. On idzie do tyłu, schował normalnie. Tata! Tata! U mnie się schował z tyłu!
Władek, polejek! Polejek!
Jest.
Lejek! Władek! Tam jest! Nie, polejek, po ten czerwony lejek, żeby nalać paliwa do baku. Śmigaj.
Tak? Tak? Tata, tak?
Tata tam?
Tata, tak?
Tata pyta, czy tam.
Tata?
Tak, czerwony lejek. No, ty bierz lejek, a ja biorę kanister. Ale ładnie chodzi, nie?
No.
Tamten czerwony.
Ładnie, ładnie.
Dobra.
Skręcamy i wlewamy paliwo.
Tak. O, tak. Trzymaj tak, Władek, dobra.
Mhm. Mocno na to.
Dobrze, trzymaj.
Ale dobrze wam idzie współpraca.
Elegancko.
Dobra, o, obstukaj. Widziałaś, co robi?
Władek, jaki ty jesteś specjalista, no naprawdę. Wiesz, co robić.
Dobra, niesiemy to, chodź. A ten dźwięk to rzędowa ósemka.
Mama,
Mama już idzie. No pakuj się, Wojtek.
Już mogę?
No.
To jest jakby luksusowo.
No, dzisiaj Władysław jedzie z przodu.
Daj te kaptury, chłopie.
tata pamiętał, tata, tata, L tutaj nam zaba, e, tankowaliśmy.
Tankowaliśmy. Tutaj tankowaliśmy Leńca, no.
Dokąd jedziemy?
Ja przyję.
Najpierw dobić ciśnienia do prawego przedniego koła.
Na przejażdżkę, tak, Władziu? <laughs> Fajnie tak z samymi rodzicami, co, Władeczek?
No nie?
Raz na jakiś czas się każdemu należy, nie? Dobra, już zabieram. Raz.
Zasada. Ops, cyk. Śmigaj do mamy.
Zadowolony z przejażdżki?
Mhm.
Mhm.
No i znowu nam padać zaczęło, niestety. No ale cóż.
Udało się przejechać, więc jest plus.
No właśnie.